Podczas prezentacji pod tytułem Zanim powstało miasto opowiemy o tym, co działo się w najbliższej okolicy w czasach przed założeniem dzisiejszego Radomia. Pierwsi ludzie pojawili się w okolicach Radomia w paleolicie, czyli starszej epoce kamienia, najstarszym i najdłuższym etapie w dziejach ludzkości. Słowo paleolit pochodzi z greckiego paleos – stary, litos – kamień. U schyłku paleolitu, czyli około dziesięć tysięcy lat przed naszą erą, na terenach Niżu Polskiego panował surowy klimat, który zmuszał ludzi do wędrówek za reniferami, latem na północ, zaś zimą na południe. Na naszym terenie ślady pobytu łowców reniferów pojawiły się w okolicach dzisiejszego Natolina i Bielichy. Znaleziono tu relikty krzemienic, czyli miejsc, w których przerabiano krzemień na narzędzia i broń. Następna epoka archeologiczna to neolit, z greckiego neos, nowy, litos, kamień. Jego początek sięga około dziewięć tysięcy lat przed naszą erą na Bliskim Wschodzie. Na terenach Polski neolit trwał od pięć tysięcy dwusetnego do dwa tysiące trzystego roku przed naszą erą. Jego charakterystyczne cechy to uprawa roślin i hodowla zwierząt oraz stałe osadnictwo. Proces ten nazwano rewolucją neolityczną. W neolicie pojawiała się umiejętność wytwarzania naczyń glinianych. Rozwijały się także nowe techniki obróbki kamienia, takie jak gładzenie powierzchni i wiercenie otworów. Pod koniec epoki pojawiły się pierwsze przedmioty metalowe z miedzi. Na terenie Polski jedną z ważniejszych kultur archeologicznych jest kultura pucharów lejkowatych, której osiedla występują na terenach dzisiejszego Gołębiowa, Godowa i Jeżowej Woli. W neolicie, czyli młodszej epoce kamienia, ludzie prowadzili osiadły tryb życia. Uprawiali ziemię, hodowali zwierzęta, wytwarzali naczynia z gliny, produkowali mąkę na prymitywnych żarnach. Kolejny ważny okres w dziejach ludzkości to epoka brązu. Jej początki na Bliskim Wschodzie są datowane na około trzy tysiące czterysetny rok przed naszą erą, w Polsce dwa tysiące trzysta do dwa tysiące dwieście do siedemset przed naszą erą. Nazwa epoki pochodzi od używanych wówczas narzędzi z nowo wprowadzonego surowca, brązu, czyli stopu miedzi z cyną. Powstawały centra metalurgiczne, które przyczyniły się do rozwoju handlu i wzrostu zamożności rodów kontrolujących wytwórczość brązowniczą. Na początku epoki tereny dzisiejszej Małopolski zamieszkiwała ludność kultury mierzanowickiej. Były to grupy hodowców bydła, którzy prowadzili ruchliwy tryb życia. Początkowo nie zakładali osad, wędrując ze stadami zwierząt. W odróżnieniu od innych kultur tych czasów nie wznosili kurhanów, zmarłych chowali niespalonych w płaskich grobach.
Ich uzbrojenie stanowiły miedziane sztylety i łuki. Ważnym znaleziskiem z tamtych czasów jest szkieletowy grób z Malczewa, odkryty przypadkowo w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Szkielet nie zachował się. W zbiorach muzeum znajduje się wyposażenie grobu, narzędzia i grot z krzemienia wołyńskiego. W drugim tysiącleciu przed naszą erą na terenie dzisiejszego Radomia przebywała ludność kultury trzcinieckiej. Znane są osiedla tej kultury na Michałowie, Wośnikach, Gołębiowie. Na Jeżowej Woli istniało prawdopodobnie cmentarzysko tej kultury. Z okolicami Grodziska i rzeką Mleczną związane jest odkrycie dwóch brązowych naramienników znalezionych według przekazów z pochówkiem człowieka z koniem. Zastąpili ją osadnicy kultury łużyckiej, którzy około dziewięćsetnego roku przed naszą erą osiedlili się nad Mleczną w dzielnicy Wośniki, w okolicach dzisiejszego seminarium. Archeolodzy odkryli tu dużą osadę i ciałopalne cmentarzysko, tak zwane pole popielnicowe, które było użytkowane jeszcze w początkach epoki żelaza, czyli w siódmym stuleciu przed naszą erą. Kolejna wielka epoka w dziejach cywilizacji zaistniała dzięki Hetytom, którzy odkryli tajemnicę żelaza w drugim tysiącleciu przed naszą erą. Na ziemiach polskich początki tej epoki datowane są na około siedemset lat przed naszą erą. Osiedle kultury łużyckiej tego okresu odkryto na terenie zajętym obecnie przez klasztor Bernardynów, zaś cmentarzysko ciałopalne między ulicą Limanowskiego a Młodzianowską. W siódmym stuleciu przed naszą erą na obszarze Pomorza wyodrębniła się tak zwana kultura pomorska. Ludność tej kultury włączyła się w handel bursztynem pomiędzy plemionami Sambi, kultury łużyckiej, a obszarem kultury halsztackiej i Italią. Drugim podstawowym zajęciem stała się hodowla. Nastąpiły zmiany w strukturze społecznej, na przykład zwiększyła się rola rodziny, co odzwierciedliło się w obyczajach pogrzebowych. Znane z kultury łużyckiej pola popielnic zostały zastąpione pochówkami rodzinnymi, składanymi w kamiennych skrzyniach. Charakterystyczne stały się urny twarzowe lub domkowe. W piątym wieku przed naszą erą kultura pomorska rozszerzyła się na południe, zajmując większość ziem polskich. W miarę powiększania terytorium zaczęła zatracać swoje pierwotne cechy, na przykład miejsce grobu skrzynkowego zajęły groby kloszowe. Na przełomie er tereny położone nad strumieniem Malczowskim na Żakowicach zasiedliła grupa ludzi kultury przeworskiej. Nieopodal niewielkiego osiedla na nadrzecznej wydmie założono cmentarz w obrządku ciałopalnym. Pozostał po nim zaledwie ślad w postaci zniszczonego grobu z kilkoma kawałkami naczyń. Ślady osadnictwa tego okresu napotykane są w wielu miejscach Radomia. Nad ciekami wodnymi między innymi w Dolinie Mlecznej, w pobliżu miasta Kazimierzowskiego i na Wacynie znaleziono srebrne monety asy Faustyny Starszej, żony Antoninusa Piusa z pierwszej połowy pierwszego wieku naszej ery.
Minęło kilka stuleci. W piątym wieku naszej ery nastąpiło oziębienie klimatu, które jako jedna z przyczyn doprowadziła do wyludnienia ziem polskich. W szóstym wieku na opustoszałych terenach pojawili się Słowianie, początkowo zasiedlając południowe i zachodnie obszary dzisiejszych ziem polskich. W okolicach Radomia niewielka grupa Słowian pojawiła się dopiero u schyłku dziewiątego wieku. Pojedyncze znaleziska świadczą o istnieniu kilku miejsc zasiedlonych przez przybyszów. Na zachodnim brzegu Mlecznej odkryto studnię z drewna dębowego ściętego w osiemset osiemdziesiątym ósmym roku. Z czasem osadnictwo pojawiło się na prawym brzegu rzeki. Osiedle miało charakter otwartej wiejskiej osady rolniczo-hodowlanej. Domy budowane były z drewna w konstrukcji zrębowej. Pomiędzy poszczególnymi zagrodami znajdowały się budynki gospodarcze o ścianach plecionkowych, do których użyto gałązek wierzby. Prawdziwy rozkwit osadnictwa w Dolinie Mlecznej przypada na czasy pierwszych Piastów i budowę ogrodu z zapleczem osadniczym. Tworzy je osada przygrodowa, stanowisko drugie i niewielka osada wybudowana poza doliną rzeki, na terenie dzisiejszego hostelu u zbiegu ulicy Limanowskiego i Przechodniej, czyli stanowisko czwarte. Gród zbudowano na piaszczystym wzgórzu w dolinie rzeki, na planie owalnym o powierzchni około półtora hektara i otoczono wałem o konstrukcji skrzyniowo-przekładkowej. Początkowo chaty stawiano w sąsiedztwie wałów. W dwunastym wieku zabudowa rozszerza się w kierunku wnętrza grodu, a na kulminacji wzgórza staje kościół. A oto jak zbudowano wał wokół grodu. Zastosowano tu konstrukcję skrzyniowo-przekładkową. Jądro wału stanowiły dwa rzędy skrzyń zbudowanych z poziomych belek łączonych na zrąb. Wypełnione ziemią i piaskiem skrzynie stały na stopniach wyciętych w piaszczystym wzgórzu. Od strony wewnętrznej skrzynie były podparte słupami, od zewnątrz wejścia na wał broniła palisada z półokrąglaków. Dodatkowym elementem konstrukcji był nasyp z poziomych warstw belek przysypywanych piaskiem. Szerokość wału wynosiła wówczas około ośmiu metrów, a wysokość sześciu metrów. Niewielkie osiedle założone prawdopodobnie przez budowniczych grodu, czyli stanowisko czwarte, składało się z rzędów chat częściowo zagłębionych w ziemi. W narożnikach pomieszczeń budowano zazwyczaj gliniane piece lub kamienne paleniska. Obok znajdowały się jamy śmietniskowe lub gospodarcze. W jednej z chat tuż obok pieca stały naczynia używane w gospodarstwie domowym. Wykonano je techniką obtaczania, na kole lub ruchomej podstawce. Najciekawszymi znaleziskami pochodzącymi z grodziska i osiedli są zabytki z metalu, kości i rogu. Wśród nich jest wiele przedmiotów pochodzących z dalekich stron, na przykład rogowa klamra wykonana przez koczowników, języczkowate okucie pasa z terenów Rusi lub wysp Morza Bałtyckiego i druciana ozdoba z Rusi lub Bośni i Hercegowiny.
Ciekawą biżuterią radomskiej elegantki jest zawieszka w kształcie półksiężyca pochodząca z Rusi Kijowskiej. Trójkątny rogowy pojemnik zawieszany u pasa mógł służyć do przechowywania medykamentów, ziół lub soli. Jak rozwinęło się osadnictwo w Dolinie Mlecznej po zbudowaniu grodu w jedenastym i dwunastym wieku? Rozbudowano wielką osadę przygrodową w dolinie rzeki, czyli stanowisko drugie. W dwunastym wieku powstało nowe osiedle poza doliną rzeki, określane jako stanowisko trzecie. Zmarłych Radomian chowano nieco dalej, na południowy wschód od grodu, na stanowisku czwartym. Na grodzisku znaleziono dużą ilość kości zwierzęcych, świadczących o rozwiniętej hodowli bydła, świń, koni, owiec i kóz. Popularnym zajęciem było wówczas myślistwo. Mieszkańcy grodu polowali na większość zwierząt mieszkających w okolicznych lasach: jelenie, dziki, tury, niedźwiedzie, zające i bobry. Kości dużych zwierząt znajdowane na Piotrówce świadczą o pobytach w grodzie elit piastowskiego państwa, dla których były zarezerwowane łowy na grubego zwierza. Zabudowa osady przygrodowej była zróżnicowana. Znajdziemy tu mieszkalne chaty zrębowe, gospodarcze budynki o ścianach z plecionki obmazywanej gliną, zagrody dla zwierząt i drewniane płotki okalające przydomowe ogródki lub zagrody dla zwierząt. W osiedlu kwitło życie. Mieszkali tu rolnicy, hodowcy i rzemieślnicy. Przybywali kupcy z różnych stron Europy i Azji. Działalność rzemieślniczą potwierdzają półfabrykaty przęślików, wyrobów drewnianych, dysze do pieców hutniczych. Istnienie wyspecjalizowanych warsztatów rogowniczych poświadczają znaleziska obrobionych kości i rogu, grzebieni, oprawek i półwytworów. Dolinę rzeki przecinała w przeszłości drewniana droga, a raczej drewniano-ziemna grobla wiązana dawniej z osadnictwem dziesiątego piętnastego wieku. Współcześni badacze łączą tę konstrukcję raczej z okresem nowożytnym, kiedy to dolina rzeki była podmokła. Z osadnictwem z dwunastego i trzynastego wieku wiązany jest natomiast drewniany pomost o szerokości dwa do dwa i pół metra, odkryty podczas badań wykopaliskowych. Jest to tak zwany most docelowy, który mógł prowadzić do nadrzecznego młyna. Rzeka sprzyjała rozwojowi rybołówstwa. W jej czystych wodach żyły różne gatunki ryb: jesiotry, karasie, łososie, okonie. Łowiono je za pomocą sieci i wędek z żelaznymi haczykami i drewnianymi spławikami. Po rzece poruszano się w łodziach zwanych dłubankami.
Gdzie radomianie chowali swoich zmarłych? W jedenastym wieku na miejscu niewielkiej osady ulokowanej poza doliną rzeki, obecnie w pobliżu zbiegu ulicy Limanowskiego i Przechodniej, został założony cmentarz, który istniał do dwunastego wieku. W następnych stuleciach zmarłych chowano już na cmentarzu przy kościele świętego Wacława zbudowanym w centrum osiedla, na terenie dzisiejszego placu Stare Miasto. Wśród pochówków znalezionych na stanowisku czwartym zwracają uwagę tak zwane groby okazałe, w których była chowana miejscowa elita. Należy do nich pochówek uzbrojonego mężczyzny leżącego w obszernej jamie grobowej wyłożonej deskami. Zmarłym radomianom towarzyszyły często ozdoby, na przykład paciorki ze szkła, metalu, bursztynu, kamieni półszlachetnych, na przykład karneolu czy kryształu górskiego. Popularne były kabłączki skroniowe oraz obrączki z miedzi i srebra. Z przedmiotów codziennego użytku przeważały w grobach noże i krzesiwa. Zmarłym do grobu wkładano także monety. Podczas badań cmentarzyska znajdowano je w grobach na wysokości miednicy lub przy ręce. Są to srebrne denary ze znakiem krzyża, tak zwane krzyżówki. W dawnych religiach panowało przekonanie, że monetami należy opłacić przewoźnika duszy do krainy zmarłych. Naczynia z darami ustawiano przy głowie lub przy stopach zmarłego. Ciekawostką są żelazne okucia drewnianych wiader znalezione jedynie w dwóch grobach. Miały one podkreślać wysoką pozycję zmarłego. W centrum grodu stał niegdyś kościół świętego Piotra. Znaleziska archeologiczne wskazują, że mógł posiadać kamienny fundament. Wokół świątyni chowano mieszkańców grodu. Znaleziono tu oryginalny zabytek ze stopu miedzi. Enkolpion, czyli krzyż relikwiarzowy z trzynastego wieku, został wykonany prawdopodobnie na Rusi Kijowskiej jako kopia enkolpionu bizantyńskiego. To prawdziwa rzadkość na naszych terenach. Kolejny dowód na bliskie związki Radomia z terenami Europy Wschodniej. W trzynastym wieku osadnictwo z terenów nadrzecznych przeniosło się w rejon kościoła świętego Wacława. Powstał tam duży ośrodek, który około tysiąc trzystego roku otrzymał średzkie prawo miejskie. Miasto zostało rozplanowane prawdopodobnie jak w innych ośrodkach Małopolski, w układzie pasmowo-ulicowym. W tym czasie, prawdopodobnie za panowania Wacława Czeskiego, zostaje wybudowana murowana świątynia w stylu gotyckim. Jej losy w czasach zaborów były burzliwe. W dziewiętnastym i dwudziestym wieku mieścił się tam między innymi magazyn, więzienie, szpital epidemiczny, oddział psychiatryczny i dział archeologii.
W połowie czternastego wieku Kazimierz Wielki zakłada nowe miasto na północny wschód od grodu. Urząd kasztelana zostaje przeniesiony do zamku i wówczas gród przestaje funkcjonować. Dolina Mlecznej staje się gospodarczym zapleczem dla miasta i zamku. Wały grodu zostają spalone, a na wzgórzu wybudowane osiedle domów o konstrukcji szkieletowej i szereg pieców piekarskich i browarniczych. Domy należą do mieszczan, kupców i rzemieślników. Skarb monet z czternastego wieku i przedmioty związane z handlem znalezione w piwnicy jednego z budynków wskazują na majętność mieszkańców. Zatrzymują się tu rycerze, o czym świadczą liczne znaleziska uzbrojenia. Osiedle na Piotrówce istniało do początków szesnastego wieku. Przypomnijmy sobie, jak rozwijało się osadnictwo dawnego Radomia. Pierwsze ślady Słowian odkryto na lewym brzegu rzeki. W dziesiątym i jedenastym wieku w Dolinie Mlecznej powstał silny ośrodek piastowski z dużym grodem jako centrum życia politycznego i społecznego. W trzynastym wieku na wschód od grodu, w okolicach dzisiejszego placu Stare Miasto, powstaje pierwszy ośrodek miejski lokowany na prawie średzkim. Kazimierz Wielki w połowie czternastego wieku na wschód od Starego Radomia zakłada Nowy Radom, miasto na prawie magdeburskim.